Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca w serii Moto Info. W krótkich, mam nadzieję, że ciekawych, jak i treściwych poradach, jak i informacjach ze świata motoryzacji. No właśnie, przygotowałem dzisiaj dla Was pięć tematów, zatem nie przedłużając, przechodzimy do pierwszego. Renault rezygnuje z silnika jeden trzy T C E, tego samego, którego można spotkać w Nissanie czy chociażby w Mercedesie i zapewne jest to już wyprzedzenie wchodzących przepisów dotyczących zmian i emisji od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. Co ciekawe, to jest dosyć młoda konstrukcja, bo ona zadebiutowała w dwa tysiące osiemnastym roku. Od samego początku nie miała lekko, z tego względu, że wtedy już Renault oskarżano o taki downsizing, te wasze auta nie będą jeździć, bo wy zazwyczaj macie duże suwy. Nie zmienia to faktu, że występował w kilku wariantach mocy, włącznie z mocą stu sześćdziesięciu koni. Z perspektywy tych kilku lat, jak jest dostępny na rynku, to jest naprawdę bardzo udana konstrukcja na tle tych innych współczesnych silników. Nie zmienia to faktu, że teraz Renault poinformowało, że będzie szło bardziej w kierunku hybryd, hybryd plug-in, no bo ten silnik emituje zbyt dużo emisji C O dwa, chociaż jak dobrze pamiętam, on przy modelu Austral emituje sto cztery, więc to, to jest naprawdę mało, no ale oczywiście te normy będą jeszcze bardziej teraz zaostrzone, a jak dobrze wiecie, bo już nieraz Wam w materiałach o tym mówiłem, koncerny będą musiały od pierwszego stycznia naprawdę dużo bulić. Jeżeli będą miały uśrednioną normę na poziomie na przykład stu czterech gramów na kilometr, a będzie ich norma wyznaczona na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu, to od tych kilku gramów razy liczba sprzedanych sztuk razy dziewięćdziesiąt euro netto będą musieli zapłacić karę do Unii Europejskiej. My rozmawiamy przy dużych koncernach naprawdę o setkach milionów złotych, euro, zależy od koncernu. Więc takie czasy motoryzacji. No właśnie, moment jeszcze dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możesz przekalkulować sobie ubezpieczenie i po prostu poszukać na przykład najtańszego bądź najbardziej wypasionego pakietu, ale za najlepszą cenę. A żeby ta cena była jeszcze lepsza, możesz przejść sobie w link, który masz w opisie tego filmu i dodatkowo skorzystać z opcji, że jak za-, dokonasz zakupu polisy, otrzymasz zwrot w wysokości stu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które będą trafiały na Twoje konto, drogi widzu, nie żadne bony, czeki czy inne wynalazki, a dodatkowo otrzymasz również link referencyjny, na podstawie którego będziesz mógł zarabiać poprzez to, że na przykład dasz go mamie, bo będzie chciała sobie ubezpieczyć swój samochód, to i ona z tego skorzysta i Ty też jeszcze dostaniesz kasę. Wszystko macie w linku w opisie, warto się z tym zapoznać i skorzystać, no i przekalkulować przede wszystkim ubezpieczenie do swojego samochodu. Idziemy do kolejnego tematu. Mercedes chce odmienić rynek motoryzacji. Zapewne już nie pierwszy raz, ale teraz poinformował o tym, że mają specjalny patent na pewne urządzenie, a dokładnie układ hamulcowy, który ma być teraz dożywotni. Tak, dobrze słyszycie, dożywotni. Pięknie się to klikało po tytułach w mediach, no jak to dożywotnie hamulce?
Ktoś tak się zastanawia na przykładzie chociażby mojej Skodzinki, babci, która ma teraz milion i chyba trzydzieści tysięcy kilometrów. No przecież ile razy tam klocki i tarcze w tym aucie na przestrzeni tego przebiegu były wymieniane. Chodzi o to, że we wnętrzu silnika elektrycznego mają być od razu umieszczone hamulce, no i ma być właśnie ta energia w tym wszystkim wykorzystywana. Tylko właśnie tutaj słowem klucz jest dożywotnio, bo według tego przekazu dożywotnio to znaczy maksymalnie piętnaście lat. A przypomnę, że w Polsce średnia wieku samochodów no to wynosi jakieś czternaście lat na chwilę obecną, jeżeli mówimy już o tym odmłodzonym parku po tym czerwcowym czyszczeniu cepiku. Co pokazuje jedno, że jeżeli ktokolwiek będzie chciał później takie auto odkupić i faktycznie będzie należało wymienić ten układ hamulcowy i z perspektywy tych piętnastu lat może się okazać, że będzie wartość tej wymiany sięgała pięćdziesiąt procent wartości pojazdu. Ale z drugiej strony wiele osób też mówi, że auta teraz są produkowane na czas długości leasingu, a jak dobrze wiemy, leasingi no nie są jakieś mega długowieczne. No to posłuchajcie tego. Ostatnio Wam nagrywałem o tym, że mają się po raz kolejny zmieniać przepisy dla kierowców, którzy, chciałem powiedzieć, lubią, dużo powiedziane, że lubią, po prostu ordynarnie jeżdżą na podwójnym gazie, bo już te przepisy raz się zmieniły czternastego marca tego roku, w myśl których sądy mogą decydować o tym, że jeżeli ktoś spełni konkretne warunki, już kilkukrotnie o tym e, nagrywałem, więc nie będę się powtarzał, będzie można zasądzić tak zwany przepadek mienia i będzie można zabrać mu samochód bądź jego równowartość. Ja wtedy w materiale powiedziałem, no to Polska się stanie największym komisem samochodowym w Polsce. No i chyba wykrakałem, bo mamy informację od wiceministra Sprawiedliwości, pana Arkadiusza Myrchy, jak to wygląda obecnie. tysiąc dziewięćset samochodów jest zdeponowanych teraz w tym momencie, a następne trzy i pół tysiąca samochodów zostało przekazanych do osób godnego zaufania. I wiecie co, to mnie tak trochę zaintrygowało. Kim jest osoba godna zaufania? Pozwolicie, że wyjaśnię. To oznacza, że kierowca, który prowadził, nie może korzystać już ze swojego samochodu, a osoba, której pojazd został przekazany, nie tylko ma utrzymywać auto w należytym stanie, lecz także przedstawić na każde żądanie policji, prokuratury lub sądu. W ten sposób państwowe organy zdjęły z siebie obowiązek ponoszenia kosztów związanych z parkowaniem zatrzymanych pojazdów na parkingu strzeżonym. No i też doczytałem dodatkowo, tutaj może prośba o interpretację któregoś z prawników, że osobą godną zaufania może być również w myśl sądu nawet właściciel tego pojazdu, jeżeli faktycznie wyrazi skruchę. Nie zmienia to faktu, że tak jak mówiłem, od przyszłego roku, nie od samego początku, te przepisy mają się jeszcze bardziej zaostrzyć i jak to ktoś będzie miał już powyżej półtora promila, z automatu już będzie tracił samochód, sąd nie będzie musiał o tym decydować. Jeżeli poniżej, sąd będzie mógł się nad tym zastanowić. No to w końcu jakieś dobre zmiany. Tak wyczekałem do mniej więcej połowy tego materiału. E, może nie jest taka spektakularna zmiana, ale warto cieszyć się też z małych rzeczy. Bo ostatnio nagrywałem Wam materiał, w którym mówiłem o tym, że Najwyższa Izba Kontroli, jak w sumie sama nazwa wskazuje, dokonała kontroli E, odcinkowych pomiarów prędkości. No i okazało się, że przeglądając dokumentację, sposób ich legalizacji budził pewne wątpliwości, bo nie do końca zrobiono tę procedurę tak jak należy, bo nas jako obywateli rozlicza się z każdego przecinka czy chociażby kropki, a w drugą stronę tak było trochę zrobione to po macoszemu. W sumie to dotyczyło tylko kilku odcinkowych pomiarów prędkości, gdzie na przykład w myśl przepisów homologacyjnych, by dopuścić dany odcinek, należało zrobić pomiary z konkretnymi prędkościami, to tam nie były wszystkie te pomiary robione, mniejsza z tym. Łącznie chodzi o kilka odcinków, ale w sumie chodzi o ponad pięć tysięcy mandatów, które, no właśnie, zostały nałożone niesłusznie, więc jeżeli ktokolwiek je opłacił, to teraz może żądać zwrotu. No właśnie nie, bo tutaj ustawodawca nie przewidział takiej luki, bo kiedy można żądać zwrotu? W kilku sytuacjach. Gdy mandatem, gdy mandat został nałożony za zachowanie, które nie jest wykroczeniem, gdy mandatem ukarano za czyn, który może rozpatrywać tylko sąd, gdy kara dotyczyła zachowania będącego wynikiem choroby psychicznej, gdy ukarano za działanie w warunkach wyższej konieczności. I właśnie teraz ma to się zmienić, że nawet prawomocnie nadany mandat będzie można w myśl przepisów niezawartych tutaj w tym zapisie anulować. I to zapewne jest furtka dla wielu osób, bo w myśl tego, co się obecnie dzieje, to teoretycznie, ja wiem, że może jest to naciąganie, może to odcinkowe pomiary prędkości działają bardzo dobrze, ale w obie strony należy przestrzegać przepisów i jeżeli jest coś zrobione względem regulaminu, to należy tego tak dokonywać. Życie. Teraz taka, chciałem powiedzieć zabawna, może dużo powiedziane, że zabawna, bardziej kuriozalna sytuacja, ale przede wszystkim ostrzeżenie dla Was, nie róbcie tak w żadnym wypadku, bo od nowego roku to już będzie podwójnie punktowane. No właśnie, dwóch młodych mężczyzn podróżując ulicami Szczecina, jadąc swoim Mercedesem, uchyliło szybę, bo zrównało się z Bawareczką i powiedzieli raz, dwa, trzy, ścigamy się. No i ruszyli. Bawareczka tak dosyć nieśmiało za nimi jechała, bardziej utrzymywała się w tyle, no bo ich mierzyli. Przekroczyli prędkość o siedemdziesiąt jeden kilometrów na godzinę, co za tym idzie, kierowcy zatrzymano prawo jazdy na okres trzech miesięcy, dostał dwa i pół tysiąca złotych mandatu i piętnaście punktów karnych. Co jeszcze nie weszło w życie, to to, że od przyszłego roku za taki czyn, czyli za próbę organizowania wyścigów ulicznych, będzie można stracić auto i trafić chociażby do więzienia. I w myśl tego wszystkiego można powiedzieć jedno, ten kierowca i tak jest swojego rodzaju szczęściarzem, że policjant tylko i wyłącznie w taki sposób go tutaj potraktował, bo równie dobrze mógł z automatu skierować sprawę do sądu, a tam konsekwencje byłyby o wiele większe. No i w sumie to już powinienem kończyć, ale mówię, dobra, dorzucę Wam jeszcze jeden temat, taki trochę w bonusie. Kto dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu. Cześć! E, dotyczący smutnej prawdy o współczesnej motoryzacji. E, szef działu rozwoju technicznego Volkswagena Kai Gruitz wyraźnie zakomunikował, Volkswagen ma problemy. Nie tylko Volkswagen ma problemy finansowe ze względu na to, co się dzieje teraz w motoryzacji, no i muszą zaciskać dosyć mocno pasa i poinformował, że jak teraz trwa tworzenie nowego modelu Jeżeli chcą wprowadzać go na rynek od czterech do pięciu lat, no to teraz będą chcieli, żeby to mieściło się w trzydziestu, maksymalnie w trzydziestu sześciu miesiącach, no i żeby tworzyć mniej prototypów, a więcej testować tych samochodów na symulatorach. Nie wiem, dla mnie to brzmi już na chwilę obecną, że mam wrażenie, że od dobrych kilkunastu lat coraz bardziej auta testowane są na nas jako klientach. Szczególnie gdy słyszę wersja First Edition, to zamiast ona być mega wysoko napompowaną cenę powinna mieć, to powinna mieć właśnie wręcz odwrotnie, cenę opuszczoną, bo najczęściej najwięcej akcji serwisowych zawsze jest na początku. I to jest chyba właśnie to smutne oblicze motoryzacji, że to my coraz częściej jako klienci jesteśmy tymi głównymi testerami. Nie mówiąc o tych ludzikach w N C A P-ie, ale to zupełnie inna <laughs> sytuacja. No, z tą dosyć taką, nie wiem czy smutną, bo może akurat mają dobrą technologię do symulacji internetowych, cyklu życia produktu. Z tą informacją z Wami się żegnam, a póki co pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!